Witam Państwa. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Polskim Towarzystwie Turystyczno-Krajoznawczym, w skrócie P T T K. Pewnie się Państwu kojarzy ten skrót, bo organizacja działa już od wielu lat i jest o czym rozmawiać. A będę rozmawiał z jej szefem elbląskiego oddziału, z Marianem Tomaszewskim. Witam Cię serdecznie.
Witam.
I powiedz na początku, macie prawie trzystu członków stowarzyszenia.
Ponad trzysta.
Ponad trzystu. Bywa tak, że na wycieczkę wybieracie się wszyscy razem?
Nie no, takich sytuacji nie było.
Tak nie ma.
<laughs>
<laughs> W jaki sposób pracujecie?
Pracujemy, zresztą na naszej stronie to widać najwyraźniej. Mamy wycieczki sobotnio-niedzielne, organizujemy rajdy, zloty z łazy, organizujemy duże imprezy międzynarodowe nawet, organizujemy wycieczki autokarowe po terenie, tanie wycieczki, bo musimy jako stowarzyszenie robić to po kosztach własnych.
Czyli tak, chodzicie piechotą, macie spływy kajakowe, jeździcie rowerami, jeździcie też samochodami, z tego co pamiętam.
Tak. Też. Też mamy klub motorowy.
Macie wewnętrzne kluby, doczytałem się na waszej fajnej stronie internetowej. Jakie to są kluby?
To największy klub, najstarszy klub w ogóle w naszym oddziale. To jest klub, który powstał w sześćdziesiątym roku, to jest Klub Turystów Pieszych Delta. Drugim takim dużym klubem o charakterze pieszym w Elblągu to jest klub Relaks, klub aktywnej turystyki. Mamy klub również taki już zasłużony, który powstał w siedemdziesiątym ósmym roku, klub Figa w Braniewie. Oczywiście mamy klub motorowy Mobil, no to już bardziej elitarny jest taki klub, wiadomo, ze względu na samochody, chociaż dzisiaj nie ma z tym problemów i drzwi są poza tym otwarte do nas, do każdego, do każdej sekcji. Mamy klub kajakowy Drużno lub Druzno, to też jest poprawna nazwa.
Mhm.
To są byli, byli sportowcy, ale i są ludzie, którzy, pasjonaci, którzy, których interesuje turystyka kajakowa. W tej chwili pracujemy nad przejęciem dużego klubu żeglarskiego z upadającego oddziału we Fromborku, to będzie klub Dal. Ale już od trzech lat organizujemy z nimi regaty.
Jeżeli jakiś przeciętny elblążanin, który nagle poczuje taką żyłkę turystyczną, chce się no, do was zapisać, zgłosić, jak powinien to zrobić?
Drzwi są otwarte, tak jak powiedziałem wcześniej, drzwi są otwarte dla wszystkich. Przyjmujemy wszystkich, niezależnie od tego, kto jest kto, jak to się mówi. Pospolicie wystarczy przyjść do biura, yy, znaczy nie trzeba być członkiem P T T K u, powiedzmy, zacznijmy od tego.
Nawet nie trzeba być członkiem P T T K.
Nawet nie trzeba być członkiem P T T K u, żeby brać udział w naszych imprezach, w naszych szkoleniach, powiedzmy, bo też takie robimy. Wystarczy zajrzeć na naszą stronę, informacje są na bieżąco, ta strona żyje cały czas, z dnia na dzień te informacje są uzupełniane, także co najmniej półtora tygodnia wcześniej przed imprezą podajemy informacje na stronie internetowej o najbliższej imprezie. Zresztą mamy kalendarz imprez, ale oprócz tego kalendarza, w którym tam jest w tej chwili ponad sto czterdzieści imprez, my robimy tych imprez ponad, łącznie w roku ponad pięćset, także dobrze by było od czasu do czasu przedzwonić wręcz nawet, czy zajść po drodze do, na krótką do nas, do biura.
pięćset imprez w roku.
Tam siedzą trzy osoby, pani księgowa i referent do spraw turystyki kwalifikowanej, do spraw bortu. Także oni na bieżąco te informacje mają, są zorientowani, co się dzieje.
Jakie są wasze sztandarowe wydarzenia w ciągu roku wśród tych pięciuset? No ogromna ilość.
No, największe to są rajdy piesze jednak. Wróciliśmy już do tej tendencji z lat siedemdziesiątych, kiedy na imprezach było w granicach ośmiuset osób. W tej chwili już mamy pięćset, sześćset do ośmiuset. Także są to duże imprezy. Jest to Elbląski Wiosenny Rajd, tradycyjnie już w tej chwili trzydziesty chyba ósmy był. W tym roku będzie kolejny, zapraszamy, zakończenie będzie w Pasłęku z grochówką turystyczną i tak dalej. Jesienny rajd po Wysoczyźnie Elbląskiej, też już czterdziesty chyba trzeci w tym roku będzie, trzydziesty trzeci z Łaz do Nadbrzeża, który będzie w kwietniu.
Mhm, mhm,
Teraz na dniach będzie już dwudziestego czwartego dokładnie impreza taka bardziej historyczna, to jest śladami żołnierzy Powstania Listopadowego do Fiszewa. Także takich imprez pieszych przede wszystkim mamy dużo, ale mamy duże, organizujemy ogólnopolskie imprezy motorowe, również kajakowe, bo cross Tadeusza Kiwiały, co prawda nie jest to pięćset osób, jest to sto osób, bo to wiadomo, kajaki to jest specyfika pewna i tutaj nie, nie wszyscy chcą pływać, i, ale, ale przychodzą nawet poobserwować takie rzeczy.
mhm. Mnóstwo robicie. I wiedza na ten temat jest na stronie internetowej, jest to na bieżąco, można przychodzić. Jak obserwujesz, czy ludzi jest coraz więcej? Przychodzi coraz więcej tych, tych niekoniecznie członków?
Jest coraz więcej. Przyznam się szczerze, no to widać chociażby po ilości członków P T T K u.
No.
W dwa tysiące drugim roku, kiedy obejmowałem tak zwany stołek prezesa, mieliśmy pięćdziesiąt osób z opłaconą składką.
Aha.
W tej chwili na dzień trzydziestego pierwszego grudnia mieliśmy trzysta trzydzieści osiem tych osób z opłaconą składką.
Z opłaconą składką. A jaka to jest składka?
Dzisiaj już mamy sześć osób więcej od, od pierwszego stycznia.
Proszę, jaka to jest składka?
Dla y, pracującej osoby dorosłej to jest trzydzieści dwa złote rocznie, dla młodzieży szkolnej szesnaście złotych rocznie. Mamy również kluby, które są zwolnione y, z opłacenia składki. To są między innymi domy dziecka, y, specjalne ośrodki wychowawcze. Y, Takie, takie jednostki to po prostu już odgórnie za darmo przyjmujemy.
Mhm. Okazuje się, że wy jesteście dosyć bogatym stowarzyszeniem. Posiadacie budynek i posiadacie też y, W dzierżawie w tej chwili, tak?
Kemping. Tak.
Kemping, kemping. Jak tym zarządzacie?
No jak zarządzamy? Tak jak każdy, no. Po prostu na tej zasadzie po prostu, że musi to funkcjonować, żeby na siebie pracowało.
No.
Natomiast fundusze pozyskiwane z pracy ty, tych obiektów przekazujemy w stu procentach na działalność turystyczną, czyli naszą programową, statutową działalność.
Mhm. Mhm.
Do tego zarządzanie mamy dzierżawców. Na kempingu jest pani Sieczka, która dzierżawi od nas ten obiekt. Bardzo dobrze zarządza tym obiektem. W tym roku, w ubiegłym roku, przepraszam, zajęła drugie miejsce w kategorii kempingów do chyba stu czy do dwustu osób, nie pamiętam w tej chwili dokładnie, ale w, w każdym bądź razie drugie miejsce w kraju mamy.
Mhm.
No, nasz oddział też mogę się pochwalić, z nieoficjalnych źródeł już wiem, że jest w tej chwili jednym z najlepszych oddziałów w Polsce.
Jeżeli nie najlepszym, panie prezesie.
Jeżeli nie najlepszym. <laughs>
Tego serdecznie życzę. Jesteście organizacją pożytku publicznego, czyli na was można wpłacać jeden procent podatku.
Tak. Można wpłacać na naszej...
Jak to wyglądało w zeszłym roku? Na co wydaliście te pieniądze?
W ubiegłym roku niedużą kwotę otrzymaliśmy z tego jednego procenta. To było niecałe dwa tysiące trzysta złotych, bez paru groszaków. Natomiast te pieniądze poszły na dofinansowanie imprez, na dofinansowanie pracy biura, no bo ono też pracuje na te, te potrzeby statutowe. Kupiliśmy między innymi komputer z tego, z tych funduszy, ale reszta pieniędzy przeszła po prostu na dofinansowanie, na nagrody, na grochówkę, powiedzmy te, te elementy, które wchodzą przy standardowej imprezie.
Mówiłeś, że macie taką y, świetną bibliotekę. Czy możesz to rozwinąć?
Tak. Jest to regionalna pracownia krajoznawcza, y, której kierownikiem jest pan Andrzej Kotliński, był dyrektor parków krajobrazowych, czyli człowiek, który teren zna bardzo dobrze. Zresztą przewodnik nasz. Y, Mamy ponad cztery tysiące zbiorów samych książkowych.
To imponujące.
Są to przede wszystkim przewodniki, ale również i słowniki biograficzne, na przykład takie rzeczy, które są potrzebne przewodnikom młodzieży szkolnej. Z tego korzystają ludzie oczywiście. Przepraszam, jeszcze poza książkami to jest to zarazem ośrodek dokumentacyjny.
Mhm.
Czyli gromadzimy wszystko to, co dotyczy turystyki i krajoznawstwa, a krajoznawstwo to jest wszystko, co nas otacza. Wszystko gromadzimy w tej pracowni. Mamy mapy, mamy filmy, yy, mamy wiele innych rzeczy, które, no chociażby znaczki, no takie, takie drobiazgi też zbieramy.
Mhm. Czy pracownia jest ogólnie dostępna? Można tam pójść?
Tak, tak, ogólnie dostępna jest. Nawet współpracujemy na przykład z Wyższą Szkołą imienia Bogdana Jańskiego, z P W S Z-em, gdzie młodzież przychodzi, korzysta ze zbiorów i pisze pracę wręcz na ten temat. Szczególnie ze Szkoły Wyższej imienia Bogdana Jańskiego, gdzie jest zarządzanie turystyką.
Mhm.
Tam współpracujemy już bardzo ściśle z tą uczelnią, także tutaj korzystamy też z tego, bo ta młodzież zostawia nam kopię tych prac.
No tak, jasne.
A to jest jakaś informacja o regionie.
Powiedz mi jeszcze, jaką przewidujesz przyszłość w rozwoju stowarzyszenia?
No, w tej chwili jesteśmy w trakcie kampanii sprawozdawczo-wyborczej.
No właśnie, to już niedługo.
dwudziestego pierwszego lutego będziemy mieli zjazd. No, zobaczymy. Najprawdopodobniej yy, będzie prezes, który będzie yy, myślał po prostu, bo tutaj trzeba po prostu człowieka, który myśli, który jest otwarty na wszelkie działania, na współpracę z innymi stowarzyszeniami, bo to przynosi bardzo mocne efekty tutaj w naszej działalności. Wiele imprez zorganizowaliśmy w terenie właśnie z tymi, przy współpracy z tymi stowarzyszeniami. Czasami dwa, nawet trzy się włączają do tego i wspaniałe rzeczy mogą z tego wyjść.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Serdecznie Ci gratuluję tego, co już osiągnąłeś i mam nadzieję, że będziesz kontynuował swoją pracę po tym walnym zebraniu lutowym.
Miejmy nadzieję. <laughs> W każdym razie zapraszam do nas, do oddziału wszystkich zainteresowanych, którym turystyka leży na sercu, powiem najkrócej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.